Petrolheadzie, obczaj!
Samochody PRL, FSO Warszawa. Po II wojnie światowej samochodów w Polsce było niewiele. Na ulicach głównie można było spotkać wyeksploatowane poniemieckie pojazdy. Wzięto więc pod uwagę kontynuowanie licencyjnej współpracy z włoskim koncernem Fiat rozpoczętej już w 1931 roku. W planach była budowa fabryki oraz produkcja modelu 1100. Inwestycja miała zostać sfinansowana barterem za polski węgiel, a to z racji, że brakowało dewiz. W grudniu 1947 roku podpisano umowę licencyjną i już latem miała ruszyć budowa fabryki na Żeraniu, kiedy to przez zimną wojnę Związek Radziecki zablokował negocjacje z Włochami, ponieważ w komunistycznych państwach niedopuszczalne było, aby produkować auta z państw kapitalistycznych. Sowieci więc narzucili nam licencję auta GAZ M20 Pobieda. Niby licencja była darmowa, ale koszta okazały się być wyższe niż w przypadku licencji od Włochów. I tak 6 listopada 1951 roku w rocznicę Wielkiej Socjalistycznej Rewolucji Październikowej z taśm fabryki, co ciekawe zbudowanej już według planów Fiata, zjechał pierwszy wyprodukowany przez FSO samochód osobowy o nazwie Warszawa. Nieprzypadkowej, ponieważ miała nawiązywać do odbudowywanej powojennej stolicy Polski, zaprezentowana w 1951 roku była pierwszym produkowanym samochodem po II wojnie światowej przez fabrykę samochodów osobowych w oparciu o radziecką konstrukcję M20 Pobieda, która następnie była rozwijana przez FSO. Auto z początku było napędzane dolnozaworowym benzynowym silnikiem 2.1 R4 rozwijającym moc 50 koni mechanicznych, pochodzącym z siostrzanej Pobiedy. Nie bez powodu Rosjanie zdecydowali się na ten silnik. Otóż mieli świadomość niskiej jakości paliwa w Związku Radzieckim, a ta konstrukcja nie była jak na tamte czasy nowoczesna, za to dzięki jej prostocie i odporności zadowalała się każdym paliwem. Auto charakteryzowało się czterodrzwiowym, garbatym nadwoziem typu fastback, z tego powodu była nazywana potocznie garbuską lub warszawianką. Podobnie jak silnik, konstrukcja auta była równie solidna. Skomplikowana technika nie wchodziła w grę, a ze względu małej ilości dróg asfaltowych we wschodniej komunistycznej Europie pojazd posiadał 20-centymetrowy prześwit, więc żartobliwie można stwierdzić, że był fastbackiem i crossoverem, zanim stało się to modne. Lecz dla kogo była przeznaczona Warszawa? Władze PRL w tych czasach nie uwzględniały produkcji auta dla mas, a do 1956 roku auta rzadko kiedy trafiały w prywatne ręce. Były przeznaczone głównie dla instytucji i urzędów państwowych. Wyjątek stanowił poeta Władysław Broniewski oraz aktor Adolf Dymsza. Warszawa o numerze rejestracyjnym KR 9613 należała do ówczesnego biskupa i sufragana krakowskiego Karola Wojtyły.
Została zakupiona 28 października 1958 roku przez archidiecezję krakowską i była użytkowana aż do 1977 roku. W roku 1964 zaprezentowano Warszawę z nowym nadwoziem typu sedan, który został zaprojektowany przez Cezarego Nawrota. Samochód był też napędzany przez zaprojektowaną już w latach 50. górnozaworową jednostkę S21, a moc wzrosła do 70 koni mechanicznych. Silnik ten już był wykorzystany od 1962 roku w garbatych wersjach. W 1965 roku zaprezentowano wersję kombi o oznaczeniach 203K i 204K, które były następnie zmienione na 223K i 224K. Miało to związek z narzuconym w latach 60. przez francuski koncern wymogu na fabryce samochodów osobowych zmiany nazwy oznaczeń modeli, ponieważ Peugeot zastrzegł prawnie zero w środku w oznaczeniach swoich pojazdów. Co ciekawe, Syrena też posiadała zero w oznaczeniu, ale jej problem nie dotyczył, ponieważ Syreny po prostu nikt za granicą nie chciał kupować, a Warszawa natomiast była eksportowana do 25 krajów położonych na 5 kontynentach, głównie państw bloku socjalistycznego, i zostało wysłanych prawie 73 tysiące sztuk do 1973 roku. Wracając do wersji kombi, to ponownie została opracowana przez Cezarego Nawrota, a projekt techniczny pod kierownictwem inżyniera Stanisława Łukaszewicza wykonał zespół pracowników Biura Konstrukcji Nadwozia. Kombi wyróżniało się przedłużoną linią dachu i oszkloną częścią bagażową. Posiadała bagażnik dachowy o ładowności 40 kg oraz wzmocnione zawieszenie i szersze opony. Oczywiście nie brakowało też innych wersji, takich jak zaprezentowanej wcześniej, bo już w 1955 roku wersji Pickup, która została stworzona z myślą o polskim kolarstwie, oraz w wersji Furgon zaprezentowanej w 1963 roku, który był wyposażony w nadwozie kombi, lecz konstrukcyjnie był oparty na pick-upie. Nie brakowało też wersji przeznaczonych dla służb. Radiowozy wyróżniały się od wersji cywilnych niebieskim kogutem na dachu i dwutonową syreną. Były malowane w kolorze niebieskim z białym paskiem lub kremowym z niebieskim paskiem. Oczywiście w obydwu wariantach występował napis po bokach Milicja lub MO, czyli Milicja Obywatelska. Jeśli chodzi o wersję sanitarną, to powstała ze względu na brak krajowych producentów aut sanitarnych oraz ich niewielki import z zagranicy. Więc w 1956 roku na bazie kombi oraz fastback skonstruowano Warszawę 201S i 202S, przeznaczoną do celów sanitarnych.
Od zwykłej wersji kombi wyróżniała się brakiem tylnej kanapy oraz przegrody oddzielającej bagażnik od przestrzeni pasażerskiej na rzecz umiejscowionego za fotelem kierowcy miejsca na nosze wsuwane przez bagażnik oraz znajdującego się obok siedzenia dla sanitariusza. Oczywiście nie mogło zabraknąć umiejscowionego na dachu niebieskiego sygnalizatora świetlnego. Produkcję wersji sanitarnej zakończono w 1963 roku. Pomyślano również o taksówkarzach i w czerwcu 1963 roku ze względu na rosnącą popularność wykorzystywania tego auta w roli taksówek zaprezentowano model 203T, która była przystosowana do przewozu osób. Z przodu zamiast przedniej trzyosobowej kanapy zastosowano dwa oddzielne fotele, a przestrzeń pasażerska była oddzielona od kierowcy za pomocą szyby wykonanej ze szkła akrylowego. Do wyposażenia zaliczał się również taksometr oraz sygnalizator z napisem wolny, zajęty. Niestety ta wersja nie cieszyła się popularnością wśród przedsiębiorstw taksówkarskich i została szybko wycofana z rynku. Do najciekawszych wersji można zaliczyć drezynę, która była wykorzystywana przez PKP. Seryjne Warszawy były na nie przerabiane w latach 1956-1973. Osiągały prędkość 103 km na godzinę, ale ze względu długiej drogi hamowania przepisy polskich kolei państwowych ograniczyły poruszanie się nimi do maksymalnej prędkości wynoszącej 80 km na godzinę. Oprócz ciekawych wersji Warszawa, a dokładniej jej podzespoły, były wykorzystywane do konstrukcji takich aut jak Tarpan, Żuk i Nysa. Choć sama w sobie była chwalona za dobre prowadzenie, hamowanie, wygodę, a nawet właściwości terenowe, to była też krytykowana między innymi za przestarzałość, słaby silnik oraz widoczność z wnętrza. Mimo przeprowadzonych licznych modernizacji, konstrukcja Warszawy już w momencie wprowadzenia do produkcji była przestarzała. Dlatego od 1965 roku planowało wprowadzenie następcy i tak oto padło na Fiata 125P, którego zaczęto produkować w Polsce w 1968 roku, choć produkcja Warszawy trwała dalej aż do 1973 roku.
Podobało się? Obserwuj po więcej.